To miejsce było naszym i waszym domem przez lata. Tworzyliśmy tu coś więcej niż tylko treningi.
Tworzyliśmy wspomnienia, historie, przyjaźnie, które zostaną zawsze z nami.
I nagle przyszła wiadomość, że ziemia, na której stoi CrossFit Dekerta, została kupiona. Dlatego zostaliśmy zmuszeni do przeniesienia lokalizacji.
Ale wiecie, co jest najpiękniejsze? To to, że Dekerta to nie tylko ściany. Dekerta to wy.
Jak dobrze znacie CrossFit Dekerta, to wiecie, że nigdy się nie poddajemy.
I dlatego znaleźliśmy nowy dom, nową przestrzeń CrossFit Dekerta dwa zero na ulicy Biskupińskiej dwadzieścia jeden w Krakowie.
Dziękujemy wam za te wszystkie lata lojalności, wsparcia i zawiązanych tutaj przyjaźni. I głęboko, głęboko wierzymy, że będziecie pisać ten nowy rozdział z nami i pójdziecie z nami dalej na tą nową przestrzeń.
Jak widzicie na załączonym obrazku, CrossFit Dekerta dwa zero na ulicy Biskupińskiej dwadzieścia jeden wygląda grubo. Bardzo fajna przestrzeń, ogromne wysokości, no i wypełnimy to na pewno na maksa.
Obiecujemy, że stworzymy CrossFit z jeszcze większą pasją, jeszcze większą energią i będziecie mieli kolejne miejsce niezapomniane na kolejne lata. Już niebawem podamy datę wielkiego otwarcia.